Od samego czwartkowego poranka piekarnie i sklepy sprzedające pączki są wręcz oblegane.
Dzisiaj drożdżówki nie przyszły, nic takiego w tym stylu. Chleba też ludzie specjalnie nie kupują. Wszyscy jak biegli do pracy, to od razu kupowali same pączki. W dużych ilościach, po 10, po 15. Także naprawdę ta tradycja dalej trwa.
W tym jednym punkcie, niedaleko dworca w Wejherowie, od 6 do 8:30 sprzedano już 1500 pączków. A sposoby robienia takich smakołyków są różne, począwszy od wielkich produkcji po ręcznie wypiekane pączki. Każdy bowiem ma swój sekretny sposób na udane i smaczne wypieki.
Oczywiście ciasto trzeba zrobić, które musi urosnąć do odpowiedniej wielkości. Potem pieczemy je, jak tam widać na maszynie, bo mamy ciepłe pączusie. <laughs> Także serdecznie zapraszamy. <laughs> Które są pieczone na specjalnej maszynie na oleju, znaczy w sumie na smalcu smażymy, nie na oleju, także to też na pewno jest smaczniejsze.
Smacznie wyglądające pączki to nie wszystko. Trzeba jeszcze zdecydować się na odpowiednie nadzienie, bowiem sklepy oferują różne rodzaje wypieków z nadzieniem.
Tutaj mamy wieloowocowe, także tego jest najwięcej. Tofi, jagoda, śliwka, także też jest tego dość sporo. Są w małej wielkości, większe.
Objadanie się popularnymi pączkami i faworkami w tłusty czwartek to już tradycja. Nikomu bowiem nie wypada odmówić słodkości. Tego dnia nie zważamy też na kalorie. 100 gram pączka dostarcza około 400 kalorii, ale w tłusty czwartek możemy sobie przecież na to pozwolić. Tym bardziej, że przed nami Wielki Post.